Nie zgadzam się z Olgą Tokarczuk, że idee Judith Butler mogłyby dokonać przełomu kopernikańskiego.
Ja się zgadzam.
O, to ciebie wywołuję.
Nie no, jeżeli przestalibyśmy, jeżeli byśmy się obudzili w świecie, w którym w ogóle nie myślimy w kategoriach mężczyzna, kobieta, tylko, nie wiem, jakichś innych zupełnie, to przecież byłaby rewolucja na, naprawdę większa niż kopernikańska. W ogóle spróbujmy sobie wyobrazić taki świat. A jakiż nudny jest ten świat z mężczyznami i kobietami. Ja bym sobie chętnie wyobraziła inny.
No Derrida też śnił o tej yy, wyjściu poza binaryzmy kobieta, mężczyzna, heteroseksualista, homoseksualista. To w choreogra- choreografii, czyli choreografii. Takie nowe choreografie byłyby ciekawe, ale czyż nie, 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 nie ekscytująca jest yy, wojna płci?
Nie. <laughs> Jest kompletnie nieekscytujące.
Słuchajcie, a ja wam powiem, co jest najbardziej ekscytujące. Cytując yy, trochę i tra- transwestując, tak? <laughs> Transperformując Jeanette Winterson. Otóż y, seks jest podniecający. Tu zmieniłem polskiego tłumacza, bo on oczywiście to przełożył jako ekscytujący. Seks jest podniecający, ale bardziej podniecająca jest książka. No i taką podniecającą książką jest Uwikłani w płeć. Dziękuję bardzo.